Rozwój osobisty jako sam w sobie pojawił się na mojej drodze jakieś 20 lat temu. A w Polsce jeszcze niewiele się o tym mówiło, było niewiele osób, które coś na ten temat w ogóle wiedziało. No przede wszystkim nie było takich multimediów jak dzisiaj, tak? Kiedyś, żeby zaistnieć, trzeba było w zasadzie uczestniczyć w jakichś, wiesz, klubach networkingowych, spotkaniach, występować właśnie w telewizji, w radio. Na internet dopiero, że tak powiem, czekaliśmy, zanim się pojawiło to, co mamy dzisiaj. Te 20 lat temu to nie był jeszcze przełom, ale to był taki pierwszy sygnał, nie? Pierwszy sygnał, że coś powinienem robić. Ja generalnie praktycznie od kiedy skończyłem 18 lat, to zacząłem pracować, tak? Poszedłem do pracy, jak większość. Ja jestem z takiego rocznika, że używam sformułowania, że ja się albo o 5 lat za wcześnie urodziłem, albo o 5 lat za późno. Mówię pod kątem przedsiębiorczości, nie? Czyli możliwości. Ja skończyłem 18 lat w roku 90, czyli w momencie, w którym Polska wchodziła w pewnego rodzaju przełom.